Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj kolejny vlog taki z codziennych obowiązków. No bo takie teraz mamy, nie mamy nic nadzwyczajnego, żadnych prac w polu. Także przygotujemy się na jutrzejszą dostawę jęczmienia. Musimy ogarnąć trochę tutaj tą ściankę, zsunąć to wszystko. Tutaj trochę też ogarnąć. I w to tu miejsce będziemy przewozić, znaczy przewozić, przerzucimy sobie redlerem rzepak, a dokładnie Amirap, do magazynu, no bo obecnie leży na koszu przyjęciowym, także trzeba zrobić miejsce dla jęczmienia. A oprócz tego jeszcze pokażę wam, jakie odmiany zostały nam kukurydzy z zeszłego roku. Czy też jaka odmiana grochu będzie u nas siana w tym roku, czy też jęczmienia jarego, bo wczoraj przyjechał, także do zobaczenia w późniejszej części vlogu. Piękna zima u nas. Musimy trochę tutaj odgarnąć tą pszenicę z kukurydzą. Wczoraj miałem załadunek czterech samochodów. Jeszcze trochę kukurydzy ubyło w magazynie. No jak widać, no albo może nie widać, ta kukurydza tutaj w tej pszenicy to są takie śladowe ilości, no. A wiadomo, że to nie idzie na sprzedaż, także nikt nie wymaga, żeby to ziarno było czyste. Obecnie z tego co wiem, z tego co się interesowaliśmy, to kukurydza w porcie kosztuje mniej więcej 920-930 zł netto. Także bardzo fajna cena. No i zastanawiamy się, czy aby nie ogarnąć swojego transportu i na własną rękę nie wozić do portu. Na luty niby 920, na marzec już 930 to będzie minimum. Z tego co się dowiedzieliśmy.
Jak widać, szuflą wszystkiego nie da się wybrać, także jeszcze muszę troszeczkę zamieść. No ale jeśli chodzi o posadzkę tutaj w magazynie, była to, jak to się nazywa, zacieranie chyba, tak? Szlifowanie. To jest poezja taka posadzka, no bo to się bardzo fajnie czyści, zamiata. Także to jest chwila roboty. No i tutaj znowu denerwuje mnie ta pierdzielona blacha. Gdzieś tam po prostu lekko odstaje i brzęczy. Nie wiem, czy będzie widać, ale po prostu tamtą rurę na kolanie przekręcamy, odwracamy ją w drugą stronę i sobie tutaj sypiemy rzepaczek, czy tam cokolwiek chcemy z kosza przyjęciowego. Jeszcze muszę tylko tutaj ze ścianek tą kukurydzę zgarnąć, przelecieć z dwa razy miotełką i będziemy mogli sypać rzepak. Musimy odkręcić teraz, znaczy odkręcić, poluzować to, na chwilę zdjąć tą rurę, założyć kolano i skierować najlepiej, kurde, tutaj w tą stronę, żeby sobie sypało z dala od kukurydzy, żeby się rzepak po prostu nie mieszał z kukurydzą. Także biorę się do dzieła i zaraz pokażę wam efekt, jak to wygląda. No i taki mamy efekt końcowy. Po prostu zamiast z redlera kukurydza lecieć do kosza tutaj tego przyjęciowego, do podajnika spiralnego, leci sobie po prostu na posadzkę prosto poprzez te kolanka. I tym sposobem możemy sobie tutaj magazynować soję, czy też rzepak, czy też inne zboża, nawet przywiezione po prostu w ilościach samochodowych. No wiadomo, tutaj samochód za bardzo nie wysypie do takiej hali. Dlatego musieliśmy sobie coś takiego zrobić. Redler i kubełek włączony. Także rzepak już się powinien sypać, no i się sypie. Tam w koszu przyjęciowym było ze 3 tony zwykłego rzepaku. No to widać teraz, że leci zwykły rzepak. Reszta, co jest na koszu, no to jest amirap.
O, już widać, z tej strony leci Amirap. Także tu mamy rzepak zwykły, a tu Amirap. Tak jak to wygląda. Po prawej zwykła śruta rzepakowa, a po lewej Amirap. Odnośnie odmian, o których mówiłem, no to tutaj mamy te paczki, które do nas przyszły wczoraj na dwóch paletach. Melius, jęczmień jary. Pierwszy raz u nas. A tutaj groch siewny Batuta. W zeszłym roku mieliśmy Batutę również. Sypał nam, nieźle nawet sypał w okolicach prawie 4 ton, tam dokładnie chyba 3,8 tony. Także zdecydowaliśmy się, że ponownie w tym roku go zasiejemy. No tutaj mamy nasz awaryjny wózek widłowy, taki staruszek. Na razie jeszcze nie było takiej sytuacji awaryjnej, żeby tylko on był potrzebny, ale czasami mimo wszystko jest używany. A tutaj big bagi, które czekają na kukurydzę, aż się napełnię, ale póki co mam nasypane w stodole. No tutaj mamy nasiona kukurydzy, które jeszcze nam zostały z zeszłego sezonu. Te odmiany na pewno będą w tym roku posiane. Mamy tutaj jedną odmianę Euralisu. Tylko jak ona się nazywała? Cholera. Inventive chyba. Mamy Amavita. Mamy 23M z Massic. Także mamy tutaj Kidemosa i chyba jeszcze KWS 2323. Także te odmiany na pewno zasiejemy. W tym roku postaramy się nie przeholować z zamówieniem kukurydzy nasion. A co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze pszenicę. Tutaj w Big Bagu. No i tutaj parę Big Bagów kukurydzy. Czasami jakiś chętny się znajduje i na kukurydzę w Big Bagach. O nie, znowu mieszalnia. No niestety.
No takie mamy uroki zimy. No niestety tylko takie zajęcia teraz są głównie. W tą piękną zimę, no bo patrzcie tylko, wszędzie u nas tutaj na Podlasiu jest biało. Wszędzie nasypane pełno śniegu. Z jednej strony tylko się cieszyć, bo dawno takiej zimy nie było. A z drugiej strony no już trochę za dużo tego. Ale jest to taka znośna sytuacja. Dzisiaj jeszcze trzeba trochę podśnieżać. Mamy sobotę. Poniedziałek ma być samochód po świnie. No i jak widzicie, tutaj cała rampa jest pod śniegiem. Ale o tym zaraz. Odpalamy wałek. Jak widzicie, w poniedziałek załadunek, a cała rampa jest pod śniegiem. Już od jakiegoś czasu zastanawiamy się, no planujemy. I to pewnie wkrótce się niedługo się zrealizuje, żeby po prostu całą tą rampę przykryć, zrobić takie blaszane ściany, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że jest pełno śniegu. No to może ten śnieg to nie przeszkadza za bardzo, ale żeby nie było po prostu takiej sytuacji, że przy wyganianiu świń na przykład właśnie pada śnieg jakiś mocny, czy na przykład ulewny deszcz, no bo to jednak wtedy nie jest przyjemnie wychodzić z gorącej, z ciepłej chlewni na zewnątrz. Tak będzie troszkę cieplej nawet. Myślę, że no w tym roku powinniśmy to zrealizować, bo to nie jest dużo pracy. Mieliśmy to zrobić zimą, no ale zima okazała się, że taka mocno śnieżna, więc na razie tego nie robimy.
Mamy wysypane. Do poniedziałku paszy starczy wszędzie. Na poniedziałek prawdopodobnie większość dnia spędzę na mieleniu paszy, no bo będę musiał zrobić około 5 mieszalników. Także takich 5 godzin gdzieś mi zejdzie. No i pewnie coś przy okazji jeszcze gdzieś tam jakaś robota się znajdzie. Ale póki co chowamy sprzęt. No i tak jak ostatni film na przykład był o hali i silosach, o plusach i minusach, no to macie teraz już jeden z pierwszych plusów hali, takich praktycznych. No to między innymi mogę sobie schować John Deere'a z mieszalnią. Jest miejsce już, no to mogę sobie schować. Nie musi stać tutaj pod wiatą na podwórku, tylko sobie schowany. Także hala, no to przede wszystkim różnorodność zastosowań i wygoda. Ale nie skreślam tutaj silosów oczywiście. To też jest bardzo dobra opcja. A najlepsza opcja to jest, tak jak ktoś napisał w komentarzu, połączenie silosów i hali magazynowej obok z koszem zasypowym w magazynie. To jest chyba najlepsza możliwa opcja. Także na dzisiaj to by było tyle. Tak kończymy vloga. No i po niedzieli znowu będę coś dla was nagrywał. Także do zobaczenia i widzimy się w kolejnym vlogu.